Hej, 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 nasi fanowie, zapraszamy na następny film. Ninjago, nasze spinnery, część druga. Będzie bitka, tak?
Mhm.
Zapraszamy na bitkę.
Spinery?
Wybieramy sobie gościa. Ja dzisiaj zagram na przykład Lloydem. A ty?
Ja zagram kapałów.
A nie gościem niespodzianką?
Nie.
No to bierzemy kapału.
Niespodzianka będzie w ostatniej walce.
Wybieramy. Wezmę ogień. A ty miałeś bić. Już.
No nie, wymienię broń na lepszą. A, mam bicz. No, biorę bicz.
Dobra, wszystko już mamy. Czas wziąć się do walki. Następna walka odbędzie się w starym domu ninja. Mam to trochę zmniejszyć, byście dokładnie wszystko widzieli. A więc, czy Lloyd pokona Kapału, Kapału, a czy Kapału pokona Lloyda?
Przerwa. Dziękujemy za miejsca w pierwszym...
Miejsca w pierwszym rzędzie to żeś dopiero wymyślił.
No wiem.
Dobra, zaczynamy za chwileczkę. Tymczasem musimy ustawić ninja na spinnery.
Jeśli, zauwa- Jeśli zauważyliście jakiś błąd, napiszcie w komentarzach.
Czyli jaki błąd?
Dowiedzą się, jeśli oglądają. Jeśli się przypatrzą.
Aha.
Ale nie mów, bracie.
Dlaczego też masz spodnie z Bentenem?
Tak se brałem.
Odgapiasz.
Ty odgapiasz.
Ty odgap... Nieważne, mieliśmy rozmawiać o Ninjago, nie zasranym Bentenie.
Ty odgapiasz, Kacper.
Ty jesteś Kacper.
Nie ja.
Dobra, nieważne.
Ja jestem przecież Łukasz.
Zmyślę sobie imiona, pseudonimy w internecie, tak? Nie rób się zasranych wąsików. Zaczynamy walkę, ale tu się nie będą kręcić, popatrz. Nie zaraz spadną.
Znaczy dobra.
Trudno, będą na panelach. Tak?
Tak. Ojca.
Trzy, dwa, jeden, start! Tylko że ja nie umiem puszczać tych spinnerów. Szybciej!
Ale jak mi pojechał za daleko.
Poczekajcie chwilę.
Karol, zaczynamy walkę.
Co?
Dobra, Karol, zaczynamy.
Przepraszam, ale powiedziałem złe imię. Dobra, Dawid, zaczynamy walkę. trzy, dwa, jeden, zero!
Nie umiem, sam se to puszczaj! Dawaj mi go! Oddaj mi Lloyda. Jest mój. Oddaj! Au. Szybko, szybko, szybko! Pak, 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 pak! Dobra, to było tylko na jaja. Dajemy. Karl, szybciej.
Nie mów na mnie kar, bo nie będziecie na mnie sikać, jak to było w iCarly.
<laughs> Ale mi się... <laughs> Sikaj na Karla. Dobra. To przez ten ogień. Chyba pójdę zmienić broń.
Ta!
I fryzurę.
<laughs>
Przepraszamy za małe usterki. Proszę. Wrócić.
Proszę posłuchać żartów.
Opowiedz im jakiś kawał. Karl.
Dobra. Yy, pani się pyta Jasia. Yy, co śpi do góry nogami? Yy,
Dziękujemy. Koniec żartów. No, miecz na pewno się sprawdzi. Ale Lloyd nie. Szybciej, Karl.
nie mów na mnie kar, nie będziecie na mnie sikać.
Karl. Trzy, dwa, jeden. Nie umiem ich puszczać. Sam sobie ich puszczaj. Bliżej, nikt tego nie widzi.
Co się stanie, gdy umrze wampirowi?
Zamknij gębę swą. Bliżej. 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 To. Bliżej. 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 Bliżej, bliżej, bliżej. Dobra, to było tylko na jaja. Ej! Dobra, Karl. Trzy, dwa, jeden, start! Kto wygrał? Znowu Lloyd, znowu Lloyd, jupi! Dobra, dajemy dalej.
Kto na kogo?
Eee, nie wiem, na kogo chcesz. Szybko!
Może zmieniamy wojowników?
Nie. Na dzisiaj chyba tyle, no nie? Jeszcze musimy zmienić wojowników, ponieważ
Atak latających wiewiórek!
chyba... E, nie, nie można. Wy sobie pooglądajcie.
Yy, naczepę Tira Orlen.
A my zmienimy wojowników.
Zobaczcie, czy macie taką w domu. Taką fajną do tira.
Tak on to pękła. Tym razem moim wojownikiem będzie Kaj.
A mojego brata? Ej, Karl.
Co?
Jak ma na imię twój wojownik?
Mój?
Tak.
Ja będę może miał znowu kapału.
Nie, weź gościa niespodziankę.
Nie. Wezmę, wiem kogo.
Gościa niespodziankę, gościa niespodziankę. Szybko, bo się widzowie niecierpliwią.
Akurat nie będzie niespodzianka duża.
Gościa niespodziankę, gościa nie... To nie jest gość niespodzianka. To jest Ming.
Niespodzianka, mówiłem, będzie na koniec.
No to to już mamy kończyć za niedługo. Dobra, po tej bitwie koniec. Gościa niespodziankę. <laughs> Nie umiem się tak śmiać. Dobra, dajemy. trzy, dwa, jeden, start! Kaj przegrał.
No i to na tyle dzisiaj. Tyle.
A dziś na tyle. Zapraszamy na następne nasze filmiki. Tym razem będziemy robić fakty o ninjach. Także spinnery też, ale w swoim czasie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki w górę i trzymajcie się. Bajo, bajo, baj, baki. Pożegnaj się, Karl.
Ja robię yy, na następną walkę.
Bajo, bye, baki.
Bajo!
Bajo!